Siema widzowie, to jest drugi odcinek dzisiaj i dziś zagramy sobie korporację i kuźwa. Będziemy napierdalać.
Ale ty to później wtedy, a ty to, a ty to wtedy...
Chłopaki, później dawajcie, później w to zagramy, no dobra.
No to, ale to jest głupie trochę.
Adventures to...
O, fajne.
Nie no, jestem idiotą. Nie no, co ja zrobiłem?
O, Barbie to
Nie no,
Barbie, Barbie,
tam tamto było chyba.
nienormalny jestem.
te, ten.
O, kto ogląda Barbie? O,
No.
E, awatar to ten awatar.
znowu Barbie ogląda. A drugie i Batman.
Tak, ten awatar. Batman, tak Batman.
Koko.
No ty?
Co, co? To, to było to, co, co.
To co?
Nie, nie dosięgnąłem, nie dosięgnąłem.
No i ja wygrywam, ja wygrywam.
No i wygrałeś.
No nie, no znowu drugi punkt będziesz miał. Frozen.
I'm champion.
Drugie. Nie no.
A.
Znowu ten sam błąd, błąd popełniłeś.
Znowu, znowu, znowu.
Od początku może, panowie.
Nie, dobra chłopaki.
Nie, nie, ja już wygrałem.
O, wygrane, zero. I tu mamy... Y, musimy to wygrać.
Ja wygrałem.
Nikt nie wygrał jeszcze.
No nikt nie ma ani jednej wygranej. Więc muszę, więc te pięć tysięcy fałdolców się należy mi.
No.
Ale kto, ale kto, ale, ej, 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 kto stawia?
Nie, e, nie należy się, bo ja mam, bo ja,
Ja nie stawiam, nie mam pieniędzy. Bo ja jedynie wydaję na co?
ja też nie mam,
Na
Ja też nie mam.
ja też nie mam. Ja, ja jestem biedny, jestem biedny.
To później zagramy w to, bo custom bed.
Ej, to jakbym to kupił, to byście zdenerwowali się?
O nie, dwa razy speed.
To? No, bardzo.
Co to jest? Chyba to. <laughs> Nie? Przód?
Dla was to zrobiłem.
Tak. Blueberry?
O!
Jeb.
Brury to ten. To ten.
Adidas?
O, to jest bardzo proste.
Adidas?
Kuźwa, nie znam się na na
To jest bardzo proste.
Adidas miał cztery. Adidas, nie, miał trzy.
Dobra, trzy miał jednak.
Miał trzy.
Zapomniałem.
Yy, to.
Mam Adidasa, to chłopie mogę sprawdzić.
To.
To kurde, jest nic.
Um.
<laughs> Nikt nie wie.
Jednak nieprawda. No ja pierd...
Czaczki.
Jak ja przeklnę na odcinku, to to mam demoty...
Ej, każdy ma pierwsze miejsce, no to każdy dostaje.
demotyzację. No nie, musimy co najmniej jedną wygraną zrobić. Skip the wapa pa pa pa, skip the boom boom yeah. Skip the to. Ej,
Sorry.
No wy jesteście krową?
ej, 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 bo ja tylko obiad i śniadanie jadam, to jest nie fair.
Ja też.
Ja zjadłem tylko śniadanie z nim.
Fortnite H M,
Dopóki...
Co?
Boots.
No, zjadłem tylko śniadanie z nim.
Ale z ciebie nie gigaczad.
Tylko i to nie. No bo ja jadłem coś
Okej.
Eee,
No.
No ja ta,
a,
Które to było?
na, na tym się, ja na tym się wywróciłem.
Ga, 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 ga.
eee, tam to było.
I blueberry.
Ga, gu, ga, ga, ga.
Yy, trzy miał, trzy. Pamiętajcie, trzy.
Trzy, trzy Adidas.
Yy, cekę.
Trzy, trzy, trzy. Tamto.
Yy, to.
Nie, spadłem. Dlaczego? Dlaczego mam takie krzywe nogi?
Kto teraz? Nie, nie.
Dlaczego ja, dlaczego ja mam takie
Daj.
O jest.
krzywe nogi?
Teraz twoja kolej, teraz twoja kolej.
O, w mordzie.
Mi laguje.
Twoja kolej, teraz, twoja kolej.
Mi laguje.
Dobra.
Teraz twoja.
Teraz moja.
To jest bardzo proste.
E, mój brat ma John, Jordany.
No kuźwa, biegnij.
E, mój brat miał Jordany.
No.
Ja wiem, jak to wygląda.
Posuń dupsko, teraz ja?
Teraz twoja, teraz twoja.
To biorę to, Legis.
Posuń.
Nie!
Chyba on wygra.
Z...
Nie, jeszcze, jeszcze daleko.
Nie, nie wygram.
On jeszcze daleko ma. On Nike, Nike tam jest.
Ej, B, ej, ej, do, ej, to drugie czy... Nie, chyba to. Nie, dobra, ale tragedia.
No szkurno.
Ej, ale tak blisko!
Ale nie no chłopie, ja mam Nike.
Tak blisko było!
No.
Nie, ja se, przy, ja se jutro przyniosę buty z szkoły, będę mieć tam podpisane Nike, to będę chłopie wiedzieć.
Ja sobie jutro przyniosę tosty do szkoły i... Ej, wiem! Tak, żeby wszyscy mnie lubili w szkole. Jutro przyniosę grilla i pizzę im usmażę na grillu.
Ja się.
Ja.
Krystian.
Ej, ej, Nathan jest jeszcze?
Jak, jak, jak jutro nie ma szkoły. Jak, jak jutro, jak jutro nie ma szkoły.
No, Nathan, ale to, to jeszcze tego
A, dobra, Nathan
Jak jutro nie ma
wczoraj.
już chyba spierda.
szkoły. Jak jutro jest wolne.
Ej, kto zaczyna ogólnie?
No wolno jutro.
Kto zaczyna?
Nie ja, nie ja, nie ja, nie.
E, nie ja.
Albo jednak ja.
Ja mogę zacząć, ja.
Bo ja zaczynałem.
Ja chcę być. Ja, ja, bo jak będzie jakaś fajna runda, to ja chcę.
Bo ja zaczynałem.
Kto drugi?
A co ja mam?
Kto drugi?
Ale mam zajebisty plan. Bo jak ja kupię coś z tego sklepu, to jestem zajebisty, ale ja chcę tego mam face'a.
Ej, patrzcie, co ja mam.
Nie, on ma, on ma bugi bombę, on ma gubi, on ma bugi bombę.
Dobra, nie? Au.
Skibi Toilet.
Nie, to, to,
A, zna się na Skibi.
<laughs> Ja chcę być ostatni.
to, to, to,
What?
Mm.
to,
What?
Co? Ja.
to, to, to,
Ja.
Chłop, y, chłop ma dwadzieścia cztery godziny, chłopie, na internecie.
to, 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 co, co, to.
Co jest, chłopie?
I co to kurde jest?
To jest mały problem mam, ale chyba to.
Ej, Krystian, szykuj się.
Dragon Ball Z, tu już akurat spadam, bo, ta, bo tego już nie wiem, ale tak można.
Jak? O kurde.
Żartuję.
Uf, dobrze, że nie skoczyłeś.
Kuźwa mać.
Bardzo dobrze.
Ej, Nathan tam na końcu chyba jest.
Ej, jak,
Nie.
Ej, Nathan.
jak ja...
Ej, bo my mamy na to, ej, to jest czasowo.
Ej, kto, kto jest teraz? Kto jest teraz?
No to jest czas, kuźwa. Jak, jak na to jest czas, to ja wjeżdżam tam dupy.
Jest czas. Jest!
No.
Jaki to był men?
No kuźwa, teraz ty.
Znam ten men. Miał y, czerwone oczy.
A który?
Na bak miał czerwone.
No.
Teraz twoja kolej.
Czerwone.
No. On miał to.
Kameraman. Ja znam kamera.
Dobra, jest. Pięć tysięcy
Jest!
Je...
fałdolców do mnie!
Do was dwóch.
Ale my razem wygraliśmy.
No wiem, wiem.
Mamy jeden jeden.
No to mamy pięć koła fałdolcików. Wyskakiwać z kaski.
Ja nie mam kasy.
Żartuję, nie mam kasy. Bo wydaję tylko na internet. Nie, żartuję, nie mieszkam sam. I, bo, i nie chcę mieszkać sam.
To remis
Eee.
A ja, a ja jak chcę.
to jest. Nikt nie zdobywa punkta. Bo jest remis.
Ja, my mamy tylko jedną wygraną.
Ej, no.
Proszę, żeby było jeszcze raz to samo. Ja chcę kolejnego punkta.
No, no to, to, to ja wtedy wygram.
A Nathan kuźwa z Woltem na końcu. Ej, Nathan w ogóle jest A F K chyba. Bo my mamy czas na to.
Ej, no nadal. On awka, on ma awka.
Ej, ej, ej,
Ej.
pięćset!
zobaczcie, ej, ej, zo, ej, mam plus dziewięć koła, dobra, biorę mam face'a.
pięćset dostałem.
Kuźwa, ale mam zajebistą czuprynę.
<laughs> Widzicie, co ja mam?
Jaką mam? Widzicie, jaką mam czuprynę?
Amazon, Amazon, Amazon.
O kurde. A, to jest to.
Ej, można tego oszukiwać.
Ej, co ty kurde zrobiłeś?
Ała! Kto to? Kto to?
Ciekawe kto? Ej, żeby przeszukiwać, to...
Ulecz mnie, bo mam bugi bombę.
Ej, dobra. Które jest oryginalne, to bardziej
Nie
Ej, ja, ej,
zrozumiałe.
możecie być na tym, bo to się tego...
ja chyba...
Nie no, Nathan, ty stara świnio z radziecka.
O ty głupi.
<laughs> Ej.
Ja pier...
Jedna.
Ej, wy zginiecie, zginiecie.
Nie no, wszyscy nie zgadli. Burger King to łatwe.
Ej, ej, wy zginiecie wszyscy.
Regonę? Yy.
On, ty już wygrałeś.
A ten pacanie co ty tam robisz w niebie?
Chłopaki, ja mam lagi.
Tak.
Google.
Ale ja mam lagi. No to mam, to mam gdzieś.
Ja znam to Google. Jest! Chłopie, to tam było, ja znam Google kieszeń. To było tamto.
Ej, ten bot mnie wyeliminował.
No.
Ja idę do toalety.
Dobra. Ej, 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 dlaczego mamy zero wygrane?
Nara.
Halo, co to kuźwa ma być?
Ej, no, co ma być? No, co ma być?
Halo, co to kuźwa ma być? Ale gdzie moje wygrane?
No. No, i twoje wygrana.
Volt, ty, Volt, ale tobie akurat współczuję, że przegrałeś, bo ty wziąłeś tego pieska z krótkim nosem, a to było chyba o mema chyba.
No. No.
A to, a, a pies w memie ma długi kuźwa nos.
No, o mema, ja poszedłem do, do przodu.
Kuźwa dwadzieścia pięć metrów ma kuźwa ten nos.
<laughs> Stefan ma długi nos.
Ech, rozpoczynanie gry. Który mam level? Mało mi brakuje. Później bierzemy to, ale to później nagram. Czy ja może trzy odcinki wrzucę, tak jak kilka, dwa.
Jestem.
Ty to kupiłeś?
Wow! Dobra, biorę,
Ej, to jest...
Avengers.
to jest League of Legends, Barbie Girl, to, to,
Ej, ty...
O ty, ej, nie, nie, yy, tego.
to, to, Frozen, to, to, I South Out,
Chłop mnie zablokował, chłop mnie zablokował, po kolei bardziej. Po...
Ja nie wiem nic. Proszę mi nie brać.
nie wiem też. Dobra, jedź, daj dopiero.
Jest!
Iron Man?
Iron Man? Czekaj, Iron Man to był z, bez tego.
Iron Man? Jurassic Park?
Bez Park to ja byłem.
Lion King?
Może prawe.
Ej, nie wiem.
Albo lewe. But, może lewe.
Bo, nie, mi się wydaje, że to. Nie!
Lewe,
No.
Jak nie?
mówiłem.
O! Że taki bardziej poważny ten odcinek, bo taki kuźwa. Yeah!
Yy, to jest okręcone, o, no wiedziałem.
Jest!
Okręcone mamuśka. Yy, z tym
Yy, przerażone.
O, to jest, to jest tym.
otwartą buzią.
Harry Potter, ja znam.
Yy, drugie, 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 drugie. Harry Potter, bo ma spację.
Nie podpowiadajcie, bo to tego.
Dobra.
Wam przejdzie to.
On to przejdzie.
O, dzień dobry.
Nie, no kto tu zaraz jest bambikiem?
Po ciebie.
My. Oczywiście, że my. Proszę, żeby się fajny meczek trafił.
Hmm.
Proszę, żeby mój kanał był. Był.
Shrek.
Shrek!
Shrek dwa. No to weź to Shrek dwa. O, yeah. No i specjalnie to zrobiłem, kuźwa. No i żebyś nie wygrał. To specjalnie to zrobiłem, żebyś nie wygrał.
Mam dwa, mam, mam zero I Q.
Mam...
Każdy o tym wiedział, wiesz?
Eee, no to będzie pięknie.
Ej, wiecie, że żaden człowiek nie może mieć dwa I Q?
Siała baba mak. Nie wiedziała jak dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siekiera, matka, krowa, do dupą.
A nie? A nie tak?
Żaby trupa siekiera,
Siała...
Siała mama,
Baba zjadła...
mak.
nie wiedziała jak. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak.
A to było srak.
Chłopcy, to było tak.
Srała baba w mak. Ej, co ja sobie kupię za pięć? Ej, czemu mojej łepetyny nie ma?
Ej.
Ja se kupię to, to se kupię.
Za dziesięć koła.
A już sobie to kupię.
Ej, gdzie jest moja łepetyna? Ej, nie mam swojej łepetyny. Gaga.
No, to jest nie fair.
Blueberry.
To jest to, to jest...
Adidas.
A, widzę.
Cyky.
Hop. Cykl? Błagam, błagam, że nie masz.
Cyky.
Dobra, idę.
Okej.
Mam grube jaja.
Chłopsyna! Awatary wszystkie.
Ej, kuźwa, nie wiem co teraz, chyba to.
No genialne.
Dobra.
O, o, no idź, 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 bo nie chcę zginąć.
To.
Jest.
Nie no, posrało.
Y, Jordan to tam było.
Ja już nigdy nie
Tamto.
No, tam to było.
idę.
Jordan.
Ja już nie pójdę nigdy.
Y, Lewy. Teraz twoja kolej.
Lewy, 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 Lewandowski.
Eee... Lewandowski. No.
No właśnie, mówiłem Lewandowski.
Jak, jak, jak ja stanąłem?
Je.
Woli, wolinie, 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 wolinie.
Ej, czytaj inne rzeczy nasze chyba, to jest... N B? To chyba to. Kuźwa. Ej, ty to wygrasz! Ej, nie może...
Nikę tamte.
Nie jest! Dobra. Stary, dobrze, że mi nie podpowiedziałeś.
Jak? Ale to jest pomyl...
Proszę, żeby było tam ten mem, bo ja chcę znowu wygrać.
Ja też.
Papier, kamień i dupeczka A A.
I no.
Ej, to można... Ej, to można spadnąć, to uważajcie, bo to można spa spadnąć, bo ja spadłem przez tego.
Yy.
Stebila, stebila, a, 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 stebila, stebila.
Rottweiler. Kurwa.
What?
Waka, waka, e, e, sabi robda, e, e, waka,
Same,
Nabera, awaka, waka, e,
waka.
e, e, same name na zangalenga, medu, a, a.
e, sabda, wida, widi, widi. Co ja sobie kupię za cztery koła?
Waka, waka. Tysiąc dostałem, k. Tysiąc k dostałem.
No, ja dostałem cztery koła.
Ej, ja se, ja, se, ja zbieram na ten miecz.
Kolega, kolega.
Jest! Fortnite!
Włączony Battle.
Ja myślałem, że to pochło miał takie same włosy.
Co jest? A gdzie są wąsy?
Takie miał.
Czekajcie, chłopcy. Battle Royale. Mój kolega dzwoni. Mój kolega dzwoni, jak ja gram. Fortnite'a.
Co ten tata zrobił?
O kurde! Słyszycie to?
Niczego nie rozumiecie.
Widzicie, że mój, słyszycie, jak mój,
Nie umiem się
Który bambus jest
mój kolega dzwoni?
poruszać, bo mam lagi.
prawdziwy?
Słyszę, słyszę. No idziesz. Mówiłem. <laughs> Gwiazdka. Ty coś... Fortnite.
Wziąłem.
To jest bardzo proste.
Sraka.
Maka?
Żółte.
No to żółta.
Chyba to. Punkt na tatuaż?
Chyba. Ojej. No, on nie ma. To jest bardzo proste.
Jest lewe, lewe na pewno.
Yy, nie wiem, prawe.
Lewe, bo ja znam się na karnetach.
Hop, na pewno nie czerwone.
Biegnij teraz twoja kolej, ja się trochę za zabiegałem trochę. Ja się za dużo biegałem.
Bardzo proste.
Jest, jest.
Jak? Jak?
To? Dobra. Nie!
Jest, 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 jest,
Ja wybrałem tą bez wąsa, ja
Dobra, dobrze, to.
jest!
pierdzielę. Ja wybrałem tą bez wąsa.
Czekajcie, chłopcy, ja muszę coś napisać do mojego kolegi.
Dobra, pisz do niego. Laka, laka, e, e, salta, wida, sempa, denda, a la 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 la. Pa, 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 pa.
Ale duszno, ja pierdolę. Kamil siedemnaście.
Kurde.
Sauda, wida, e, waka, waka, e, e, sauda, wida, sempatera,
Twoja stara siedemnaście.
Ja chyba zaraz to zrobię tak.
parararara. Jak to mieczą? Ale jednak no jednak chyba
Ja schowałam mój telefon.
Jak chcę ten mieczyk.
chowaj do dupy. Yy, o, mamy
Dawajcie.
Czekajcie, muszę dać mój telefon gdzieś.
profesjonalne P A.
Wybieram butelki spod narożnika po tobie.
Żeby było słychać. Bo nie chcę.
No, uwa
Proszę bardzo,
Jeżeli nie umiesz normalnie
uważajcie na te lody różne.
tam dam, bo mnie wkurza.
pilnować, to masz się nachlać w kuchni i wyrobić.
Co ty kurde robisz?
Nic.
E, co robi?
Kuźwa do Adidasa.
A, ja już przegrałem, bo nie widziałem.
Nie ty po butelce, tam dom, kurwa.
Rzeki jak Krystyna.
Dawaj, no dawaj, skacz. Ty znasz dobrze awatary.
A,
Ej, a tam ci już odpadli.
a no dobrze.
Jeb!
Ty znasz dobrze ty i...
Bo, bo mój kolega dzwonił.
Nie, no znowu ten sam błąd.
Jest.
No i tamto. Tamto.
G czy G?
No tamto, bo...
Ry.
Łatwo. Ale tam znowu pięć koła tysięcy Robloxu było.
On się z G i Rym się pomyliło.
Gry.
Z Grym się pomyliło.
Gry.